Proszę Państwa, wracamy do gry. To rowerzysta musi wjechać, ja muszę zawsze zatrzymać w tym miejscu. Powaliłem sobie skuter. Ej, no jest coś nie tak, ale już wdychałem, że zgubiłem klucze od skutera. Witajcie widzowie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest niedziela, piętnasta trzydzieści. Jeżdżę na Wolcie i mam taki plan, że będę brał wszystko, co się będzie pojawiać. I zobaczymy, czy wyjdę na tym dobrze, czy źle. A pierwsze zamówienie odebrałem z nowego lokalu, przynajmniej pierwszy raz byłem tam. Lokal się nazywa Żeberka. I od razu wpadło mi drugie zamówienie z Mango Mama na Świętego Antoniego, więc jedziemy. Trzy minuty do odebrania, ale idę się spytać, bo to jak wiadomo <laughs> różnie bywa. No, pełna sala. Tak. Dobra, jest wolne. E, mówiłem wam, że chcę dzisiaj brać każde zamówienie, a to z tego względu, że ostatnie dni to jest bardzo, <laughs> bardzo wielka kiepścizna we Wrocławiu. Ale chyba moje plany się zmienią, bo status jest już gorący. Wiozę pierwszego podwójniaka, także chyba dzień się zapowiada wyśmienicie. O wczorajszym dniu nie mogę tak powiedzieć, że było dobrze. Było bardzo źle. Dwa dni temu również bardzo źle. Musiałem się posiłkować Glovo, a tego nie lubię, <laughs> bo tam trzeba brać bloki. Jak się już weźmie blok, to trzeba walić te zamówienia za siedem złotych. O, awaria światełek. Ale może się uda jednak przejechać tak błyskawicznie. Póki co nic nie jedzie.
No super, dzięki.
Drugi klient znajduje się klatkę obok, także przejadę pięćdziesiąt metrów max. No, jak widzicie, albo i nie widzicie, <laughs> mam nową torbę i co mogę powiedzieć, jest dużo lżejsza od tej poprzedniej i wygodniejsza. Chyba stanie się moją ulubioną. No, chyba nie ma klienta.
Halo?
Dzień dobry, dostawca, ja jestem pod drzwiami.
To może pan zostawić pod drzwiami.
Walnijmy fotkę, bo to różnie bywa. Później Wolt będzie do mnie pisał, co zrobiłem z żarciem. Dzień dobry, sto pięćdziesiąt trzy Wolt. Dziękuję. I od razu drugie zamówienie mi wpadło łączone z Black and Yellow na Niedźwiedziej. Co jest dziwne, że klient mieszka tuż obok lokalu, a stawkę mam zaproponowaną czternaście zla. Dzień dobry, osiem dziewięć pięć.
A kolesiowi się zepsuł skuter. Tuż przed światłami mu padł. A ja mam cztery zamówienia odebrane w trzydzieści pięć minut. Za ten kursik czternaście złotych. Bardzo fajnie. I jesteśmy na miejscu w ciągu trzydziestu sekund. <laughs> Dobre. Nie wiem, jak ta ich mapka wyliczyła, że czternaście złotych za pół kilometra. Dobry, proszę bardzo. E, jednak źle policzyłem. To zamówienie, co teraz dostarczyłem, to było to, to pierwsze z Kleboteki. A to za czternaście złotych, co wziąłem przed chwilą, z Black and Yellow mamy na Fabryczną dziesięć. I dlatego wyszło czternaście. Ile tam jest? trzy kilometry. No to czternaście. Kurczę, już myślałem, że system się walnął i będę do przodu. A tu jednak trzeba jeszcze pokręcić manetką. A tutaj gdzieś po lewej klient jest. A byłem, pamiętam. Dzień dobry. A, już byłem u Państwa raz kiedyś. <laughs> Więc już trafiłem teraz bez problemu. Proszę bardzo. Miłego popołudnia, do widzenia. I nastała ta kiepska chwila ze statusu gorącego przez normalny do spokojnego. <laughs> Tego się naprawdę nie spodziewałem, że tak się urwie szybko. No cóż, jedziemy w stronę centrum i z nadzieją, że wpadnie jakieś zamówienie. Czyli mój plan, że biorę dzisiaj wszystko, jest jak najbardziej aktualny. Oby to tylko była taka chwilowa przerwa w zamówieniach, bo nie mam ochoty się tutaj bujać na jakiejś ławeczce. Podjechałem pod centrum. No i wpadło zamówienie. Zorientuj się. Zdążymy, zdążymy, musimy zdążyć. Nie ma innej opcji. jeden siedem dziewięć biorę, Wolta. Nie wiem, da mi to, czy nie da mi tego. Mogę zabrać? To jedna pani mi nie pozwoliła, powiedziała, że mam czekać na was. Tak? Mogę brać? Tak. Naszym kierunkiem nad Odrze, czyli to, co widzieliście na poprzednim filmiku, bardzo ładne klatki schodowe, upiorne, wysprejowane. Zobaczymy, czy tym razem będzie tak samo ładnie. Dzień dobry. Miłego dnia, do widzenia.
Dobrze, że pan przyjechał. Przynajmniej znalazłam mój
O, super. <laughs> Wpadło mi zamówienie z Tajfuna na Cybulskiego i ja nie wiem, gdzie to jest. O, jest jakieś info. Odcinek między mostem uniwersyteckim a Pomorskim. Lokal z białymi witrynami. W tamtą stronę na Cybulskiego. A, dobra. A jest Tajfun, faktycznie. <laughs> Pierwsze słyszę o takim lokalu jak Tajfun. Powinni mieć jeszcze reklamę boczną, że widać tak się idzie chodnikiem, bo ma wprost jedno logo. Tak średnio do znalezienia. Dzień dobry. trzy osiem zero. Dzięki.
Będziemy jechać na Wyspiańskiego siedemnaście. Tam jest taki budynek zaraz za mostem Grunwaldzkim. siedemnasta piętnaście równo i mam sześć zamówień zrobionych. Jadę w stronę rynku, czyli tak jak mówiłem, te rejony tam Plac Grunwaldzki to takie są średnie w Wolcie. Tam bardziej to Uber, z tego co się orientuję. Dzisiaj standardowo biegnę za bonusem. dwadzieścia złotych. Przewysoka kwota bonusowa za piętnaście zamówień, czyli teraz biorę siódme, prawie połowa. jeden osiem osiem. No i proszę Państwa, wracamy do gry. Wpadł mi łączony podwójniak. Skąd? Też jakiś nowy lokal. Mirch Masala. A, wiem, to jest po prostu lokal, który przemianował nazwę. Prawdopodobnie. Ale mogę się mylić, podjedziemy, zobaczymy. Dobra, odebrałem Mirch Masala. Okazało się, że to jest inny lokal. Ale chyba nie nagrałem odbioru. Nie, myślałem, że było, było włączone. Nagrywanie nie było. Cholerka, szkoda. Sorki. A, zaszedłem za wysoko. Ale jazda. Ej, no coś nie tak. osiem, siedem. Aha, bo to jest liczone od prawej do lewej. Do drugiego klienta jedyne dwieście dziewięćdziesiąt metrów. Czyli tutaj w prawo i zaraz pierwsza w prawo. Dobra, teraz gdzie tutaj się zatrzymać? Jest tu jakaś miejscówka? Nie ma. Po prawej nie ma opcji. Dobra, tutaj. Też czwarte piętro. Standardowo w tych starych budynkach. Dlaczego nikt nie mieszka na parterze i nie zamawia? To wszyscy z góry. To chyba wiadomo, nie? Jak ktoś mieszka na parterze, to sobie sam wyjdzie, zje. A ja to muszę mu przynosić na górę. Ale spoko, dla mnie też trening fajny. Dobry, proszę bardzo. I również jedzenie indyjskie stali. A krótki kursik w końcu jakiś się trafił. Widzowie, dzisiaj kolejny fail. <laughs> Odebrałem stali jedzenie. Nie włączyłem nagrywania. Kurde, byłem przekonany, że się nagrywa. I już jestem u klienta. Ale apka znów mi coś nawala, bo pokazuje, że nagrywa się, a się nie nagrywa.
Proszę. Po całych pięknych piętnastu minutach przerwy wpadł mi, wpadło mi sushi, sushi Lovers dokładnie. I zobaczymy, czy już mają, bo pięć minut do odbioru, a ostatnio było tak, że nie zaznaczyli. zero dziewięćdziesiąt? Dzięki. He, to jest to, o czym ja mówię. Trzeba pamiętać właśnie, że niektóre lokale sobie tak bimbają, nie zaznaczają. Spoko, że się udało pięć minut wcześniej. Czyli tam to piętnaście minut straty, które miałem, straty na tej przerwy. Spróbujemy teraz szybko odbić. To jest już moje dziewiąte zamówienie, a jest godzina osiemnasta dwanaście. Czyli już pracuję dwie godziny czterdzieści minut i mam osiem zrobionych. Chyba spoko wynik. Dzień dobry. Proszę. Cholerka, przyjąłem zamówienie z P K P, <laughs> z K F C Wrocław na P K P. O, przecież tam wiadomo, że ja tam podjadę, to jedzenie nie będzie gotowe, że to szkoda czasu. Kurde. Muszę pomyśleć, czy jechać tam, czy odpinać. Szkoda, że to nie jest transmisja na żywo, to bym spytał właśnie teraz o radę, co robić. Czy odpinać, czy brać to i czekać. Jednak podjadę, zobaczę, jak to tam sytuacja będzie wyglądać, bo pomimo, że jest dzisiaj niedziela, to nie jest jeszcze tak późno i możliwe, że tam pustki będą. No i zaraz będzie chwila prawdy, czy K F C mnie zdenerwuje, czy nie zdenerwuje. No jednak dużo ludzi jest, ale coś wydaje, widzę. Dzień dobry, osiem dziewięć jeden.
A few moments later.
Dzięki wielkie. No i widzowie, zaskoczenie K F C mnie nie zdenerwowało. Jedyne dwie minuty czekałem. Ja jestem w szoku i to takim naprawdę mocnym. Dzisiaj jakaś inna osoba tam pracuje, która ma pakować i po prostu pakuje. A ostatnio właśnie jak odpinałem, to nie było takiej osoby, która by umiała pakować, która by chciała w ogóle. No i teraz w lewo od razu jesteśmy u klienta. Kursik marzenie, oprócz tego, że K F C. Ej, no jest coś nie tak. A gdzie jest sto czternaście? A to chyba od wewnątrz trzeba wjechać. Czyli tam jest taki wjazd jeden. Taka brama mała. No tutaj jeszcze nie byłem w tym budynku od tej strony. No widzowie, ponownie nie nagrało się dostarczenie. Teraz już mam dowód, że to jest wina apki dzisiaj, bo <laughs> przed podejściem do klatki, do domofonu <laughs> upewniłem się, czy się nagrywa i się nagrywało. A po dostarczeniu chciałem już nagrywanie wyłączyć i wyświetlało się, że się nie nagrywa. Więc dzisiaj apka, no niestety nie domaga, za co was przepraszam. Trzeci fail dzisiaj. I znów miałem przerwę dziesięciominutową między zamówieniami. Teraz mi wpadła stacja design na Tęczowej. A tu się pobudowały mieszkania po lewej. Dużo ich nowych. Fajnie, będą klienci nowi.
Dzień dobry. Dzięki. Przekażę. Pan mi życzył smacznego, ale ja tego nie będę jadł przecież. No chyba, że nie będzie klienta w domu i nie będzie jak zostawić. To wtedy może skosztuję, ale to może. A wiadomo, jakie jest morze, nie? Szerokie, głębokie. No ale fajna droga. Na skróty taka. Wyszła na Google Maps. Chyba z niej skorzystam, bo jest ciekawa. Dzień dobry. Po angielskiemu, wow. <laughs> Kurde, jakby po polsku nie mogli nagrać. Trochę już dziwnie to wygląda. Dzień dobry. Jedziemy biegusiem do Cars Restaurant. Prawdopodobnie to jest ten lokal, gdzie również obsługują jedzenie z prokuratury. Tak, to jest to na stówę, bo już widzę. Pineska jest w tym miejscu, gdzie ta restauracja. A jedzenie gotowe, zobaczymy, czy to gotowe, czy w kulki walą, bo ten lokal lubi. sześćset osiemdziesiąt. Dzięki. No spoko, jednak mnie dzisiaj zaskoczyli. Podobnie jak K F C. Dzisiaj, tak jak mówiłem, biorę wszystko. Nie odrzucam ani jednego. No i do tej pory nic nie odrzuciłem. Zobaczymy, jak wyjdę na tym. Dzień dobry, co? Jedziemy do Bałkan Burgera, czy tam Balkan Burger. I zawsze rowerzysta musi wjechać. Ja muszę zawsze <laughs> zatrzymać w tym miejscu. Jeszcze ani razu nie było takiej sytuacji, żebym tutaj <laughs> skręcając tą ulicę miał wolne. Oczywiście nie winię rowerzystów, ale no mówię, jaka <laughs> sytuacja mi się przytrafia w tym miejscu. Dzień dobry, zero trzy dziewięć. To też, tak? Już. Dzięki. Jadę z czternastym zamówieniem, czyli mi tylko brakuje jednego do bonusa. I potem już tylko będę robił zamówienia ekspresowe do momentu, aż mi starczy baterii w skuterze. Nie wiem, jak byłbym w domu, może bym sobie wymienił na drugą. Miałbym kolejne sto kilometrów w zapasie, bo tu mi zostało, nie wiem, jeszcze z pięćdziesiąt. Picie i jedzenie. Miłego wieczoru, do widzenia. piętnaste zamówienie wpadło momentalnie. Wutai Street Food. Fajna miejscówka jest, lubię tam odbierać. Zawsze punktualnie, fajny dojazd. Mówiłem wam dzisiaj, że tutaj te rejony grunwaldzkie tak średnio, a jakoś dzisiaj wpada. To są pojedyncze zamówienia tutaj na Grunwaldzie.
Nie ma co się sugerować tym. Kurde, ale już wydychałem, że zgubiłem klucze od skutera, bo włożyłem do kieszeni. A to dlatego, bo miałem dzisiaj t-shirta, więc zawsze wkładałem do kieszeni spodni. A teraz mam kurtkę i <laughs> włożyłem rękę do kieszeni kurtki i nie było. Pięknie pod słońce. Nic nie widać. A moje okulary przeciwsłoneczne pękły. Włożyłem tutaj do skrytki z przodu w skuterze. No i tak one tam były przez kilka miesięcy w okresie zimowym. Zapomniałem wyjąć je. Ostatnio otwieram tą skrytkę, a tam rozwalone okulary. Dzięki. osiemset metrów tylko do zrobienia. I wpada bonus. No a jest za trzy ósma, <laughs> więc jeszcze szybciej zrobię tego bonusa dzisiejszego. No i teraz ten budynek po lewej. Byłem tam kiedyś i nie pamiętam, czy wejście do klatek jest od ulicy, czy od tyłu. Na mapie mi pokazuje, że od tyłu są te klatki. Pamiętam właśnie, że kiedyś się tym sugerowałem, no i musiałem wracać. No tak, klient napisał od ulicy. Ja głupi nie czytam, bo po co, nie? Dobry wieczór. Zrobiłem piętnaście, bonus jeszcze nie wpadł, nie wiem, czy to błąd w apce, czy za wcześnie patrzę. Dzięki. Co ten koleś robi? Wyjechał sobie nosem na <laughs> środek ulicy. Dobry. Dwie minuty mam do odbioru pizza Fossy i tutaj mam info, że będą dwa zamówienia jakieś. Zaraz się spytamy. Hej, pięć dziewięć dwa jest, może? No, będę wiózł potrójniaka. Dwa zamówienia z Pizza Fossy i jedno z Taco Locos. To jest taki numer?
Это второе.
Możesz podpisać?
А как тебе подписать?
Numery.
А jaki jest pierwszy?
dziewięć dwa, tak? I dziewięć trzy. O, zielone, pięknie. Trzeba korzystać. Status zmienił się na gorący i no faktycznie gorąco jest. Potrójniaka dzisiaj jeszcze nie wiozłem i przyjmuję wszystkie zamówienia. <laughs> To już powtarzam już chyba dziesiąty raz, bo generalnie jak się przyjmuje każde zamówienie, to się wychodzi tak średnio. Dzień dobry, zero cztery dziewięć już będzie, tak? Lada chwila. Dzięki. Proszę bardzo.
Otwarte, fajnie. Szybciej dostarczę. Ogólnie minutę mi zajęło dojechanie do drugiego klienta. Proszę bardzo. Do widzenia. O, kilometr, trzy minuty pokazuje. I za tego potrójniaka powinno wyjść, nie wiem, dwadzieścia pięć złotych chyba.
Tu sos ci się chyba rozlał.
Oni dają właśnie bez tych woreczków te sosy i dają specjalnie tutaj. Ja pierdzielę, dzięki. Uwaliłem sobie skuter. Uwaliłem sobie... Co jeszcze? Uwaliłem sobie plecak. A specjalnie ten sos, kurde, wyciągnąłem. Cholera. Na zewnątrz, żeby mi się nie wylał w środku. To mi się wylał na zewnątrz. I oczywiście plecak został już ochrzczony. Praktycznie w drugi dzień od używania. Dobra, muszę zrobić zdjęcie i wysłać Woltowi info, że taka beznadziejna sytuacja miała miejsce. No to klient dostanie pizzę bez sosu. Niestety. No i trzeba będzie poinformować klienta, że sos się wylał. Że tylko pizzę dostanie. Dobry wieczór. Niestety sos przed chwilą się rozwalił, bo oni dali luzem go, więc proszę zgłosić to do Wolta, że taka miała miejsce sytuacja. Dobra, <laughs> przepraszam. Mam nadzieję, że klientka nie wystawi mi negatywnej oceny. Ciekawe w ogóle, ile dostałem tych ocen negatywnych. W Uberze można sprawdzić, na Wolcie nie. A teraz jesteśmy na placu Bema i odbieramy Soleim pięćset dziewiętnaście.
Five minutes later.
Dziękuję. Się trochę naczekałem w tym Soleim, bo kurczę, to zamówienie mi tak wpadło za wcześnie trochę. I będziemy jechać na Walońską. To będzie, nie wiem, które już to zamówienie, dwudzieste. O, zaginęła papuszka, zobaczcie. Jeśli widzieliście ją, to skontaktujcie się z właścicielem. Proszę bardzo. Mam zrobionych dwadzieścia zamówień. Jadę po dwudzieste pierwsze do Pizza Fosy. Słaby trochę kurs, bo piętnaście złotych tylko płacą na dostawę na Grabiszyńską. Przecież jakieś sześć kilometrów jest. To powinno być, nie wiem, ze trzynaście złotych, czternaście za e, kilometry plus odbiór. pięć złotych chyba jest w weekend. No to powinno być około dwudziestu złotych. Ktoś coś kombinuje. Ja tu wyliczę i będę interweniował. <laughs> Zielone, fajnie, fajnie. Jedziemy, jedziemy. No, widzowie, mam potrójniaka. <laughs> Wszystkie z Pizza Fossy. Trzy zamówienia. Dzięki.
Dobra, jesteśmy u pierwszego klienta. Już jest dziesięć minut opóźnienia, bo tak długo czekałem tam na te trzy zamówienia, więc to była ta cena za potrójniaka. Domofon nie działa, super.
Halo?
Dobry wieczór, dostawca. Ten domofon na zewnątrz jest y, popsuty, nie da się wstukać kodu. Wyskakuje błąd cały czas, error i się blokuje domofon.
A z drugiej strony jeszcze można wejść.
Ja nie mogę, jestem na skuterze, podjechałem po tą stronę główną. To by musiałoby potrwać, musiałem objechać. Pani nie może zejść?
Dobra, wchodzę.
Yy, proszę bardzo. Klientka chyba nie była szczęśliwa, że musiała wyjść po pizzę, bo zapłaciła całe dwa pięćdziesiąt za dostawę. Oczekuję, że dostawca jej pod same drzwi przywiezie, a tutaj niestety musiała wyjść ze strefy komfortu. No i odebrać osobiście na zewnątrz.
Wieczór, pierwsze piętro w lewo.
sześćset dwa, to jest to, proszę bardzo. Czyli to były zamówienia pierwsze dwa po jednej pizzy i teraz ostatni klient dostanie trzy pizze. I wszyscy dostaną świeżutką pizzę, bo to wyszło z pieca przed moim wyjściem. No i zajęło mi to dwie minuty na dojechanie do ostatniego klienta. Szybkie dostawy to lubię. Klient powiedział, że idzie, także spoko, nie muszę na czwarte wchodzić. Proszę bardzo. Dzisiaj pracowałem sześć godzin czterdzieści pięć minut. Zrobiłem dwadzieścia trzy dostawy na Wolcie. Oczywiście bonus dwadzieścia złotych za piętnaście dostaw. Także co więcej mogę powiedzieć. Podobał wam się filmik, dajcie łapę w górę, napiszcie coś w komentarzu, to mi pomoże w promowaniu kanału. No i widzimy się w kolejnym odcinku.